Witam wszystkich serdecznie. Tak jak obiecałem, jadę do kolegi tam nagrać ten lot tych gołąbków, które, które są do sprzedania. Zobaczycie, ocenicie. Tam kolega usługi transportowe wie, o co chodzi, przewóz osób. <laughs> Także dla Ciebie ten filmik zobaczysz, zobaczysz sobie i, i będziesz wiedział, jak to wygląda dokładnie. Także jadę do niego, zaraz do niego, u niego będę. Czekam tu jeszcze na jednego kolegę, bo muszę go zabrać, yy, podwieźć. Yy, także zaraz zobaczycie te gołąbki. Moment. Dobra, wjeżdżam do niego, już widać na dachu są gołębie, chyba jest na ogródku. Jest, dobra, zaraz zobaczymy. Zaparkuję gdzieś tutaj. O, dobra, czekajcie chwileczkę. Dobra, kolega wygania teraz te gołąbki. Staniemy sobie tu z boku może. O, zaraz zobaczycie. Tam akurat sprzątał w środku. O, już się zerwały. Patrzcie, wszystko do góry poszło od razu. Tylko że za dużo jest i trochę mielą, ale ładnie poszły do góry. Zobaczcie. Nie ma, że coś tam siedzi. Może z dwa, dwie sztuki siedzą, a tak wszystko jest w górze i to śmiga, zobaczcie. Dzisiaj wiatrzysko jest. On tam sprząta w środku, ale wiatrzysko jest straszne. Każdy wie, jak dzisiaj wieje, także o, dwie grupki, jedna większa, druga mniejsza. Wiatr ich rozbija, ale proszę. Wysoko to nie pójdą, bo wiatrzysko jest, ale to tak, proszę bardzo. Mocne ptaki nie boją się, one tu ostro. Zaraz wam pokażę, jakie, czym on gania. Zobaczcie, o, proszę. Nie ma, że zmiłuj się.
Proszę, już ładnie idą do góry. O, gdzie one są, bo w głowie mi się zakręci. O, proszę bardzo. Nie, że nad budynkami, nie nad kominem. Proszę. Zobaczcie. Ładnie razem chodzą. Tam jest dużo mamek takich jeszcze, które, które on zostawia, takie sobie, takie śmieci takie, ale on chce na mamki to zostawić. A wszystkie ciemne i murzyny, wszystko, wszystko chce sprzedać, nie? Także generalnie to co lata wszystko. Wiatrzysko ich trochę tak zimno, zimno jak cholera. No, wywijają. Tu też ich jastrząb nie oszczędza. A tu ma, zobaczcie, taką wędę długaśną i takiego jastrzębia tam z folii przyczepionego. I on tym, tym straszy je. <laughs> Teraz tak nie, bo one już latają, ale jak je rozganiał, to śmigały na jastrzębia. Wiatrzysko je dławi cały czas i zdusi. Dobra, na razie niech polatają. Ładnie latają, super, naprawdę. Lotne są ptaszki, nie można nic zarzucić. Czekajcie, na razie pauzę, bo mi rękę zimno. Dobra, siadły gołąbki. Czekaj, wejdę. Niech wlecą. No, buda, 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 wlatywać. Pół na pół murzynów z ciemnymi. Całkiem, całkiem gołąbki. Nie są brudasy. Jeden tutaj taki widać tylko rozpierzałek jakiś. O.
Dobra, tam jeszcze na dachu są jeszcze trochę. Tu zobaczcie, jak wcinają. Jakie mają warunki, także mają super warunki. A jeszcze wlatują mi za plecami, niech wlatują. Chcą wlecieć? Nie, dobra. Jest pół na pół, ciemnych z murzynkami. Lotne, widzieliście gołąbki. Także to, co miałem nagrać, nagrywam. A tu jeszcze siedzą, jeszcze nie wleciały takie cwaniaki, bo tu stoję, to nie mogą wlecieć. Dobra, także zobaczcie, żywiutkie, fajne gołąbki, warte, warte wzięcia. Dobra, wyjeżdżamy od kolegi, jedziemy do mnie. Widzieliście gołąbki, jak wyglądają. Fajne, takie mocne, przede wszystkim te biegania ostro, bo siedzi w domu, słuchajcie, on jest na rencie, także on te gołębie pędzi strasznie mocno. Dobra, muszę na razie wyłączyć pauzę. No dobra, jestem już u siebie. Także wszystko fajnie, widzieliście gołąbki. Teraz spróbuję wygonić te moje, niech polatają. No dobra, jazda. No jazda, jazda, jazda. Wczoraj bardzo brzydka pogoda była, także ci też wiatrzysko tutaj wieje, ale, ale zgonili. No dobra, zobaczymy, co one dzisiaj pokażą. Budapeszty na wolierze siedzą. No to, dobra. Tu co to jest? Odrobina gołąbków.
No niech polatają troszkę, zobaczymy. Czy odejdą, czy nie odejdą. Chyba odejdą. Dobra. Czekajcie, tym, tym muszę nasypać jedzenie. Ojejciu. Siedzą tam, muszę je wpuścić tutaj, bo też się tutaj tak zostawiłem. Albo czekajcie, na razie pauzę włączę. Dobra, już wlatują do środka. Patrzę, gdzie są moje. Tu jeden murzynek już ląduje. A tamte gdzie są? A, chyba czuję, że one pójdą sobie dzisiaj. O kurde, nie widzę ich. Oj, poszły chyba. Czekajcie, przejdę tam dalej, gdzie one są, zobaczę. No, odeszły mi znowu, kurde mać, co za dzikusy. Czekaj, piesek, czekaj. A, są, dobra, widzę, widzę, widzę. Tam na słońce, jak świeci słońce. Tam są za drzewem. O kurde, tylko że słońce, za tym drzewem są. Tam się, tam gdzieś. Czyli do kilometra lecą gdzieś tam. Czekajcie. Kurde, słońce mi tu świeci strasznie, muszę za to drzewo się tam schować. One są tam za drzewem gdzieś z tyłu. Czyli poszły na kilometr albo poszły dalej. Generalnie gdzieś tam odeszły, dobra. Na razie pauza. Dobra, widzę je, tutaj już wracają. Tam dołem kręcą nad tymi obciętymi drzewami. Gdzieś tam są. No ale w dole, zdusza ich wiatrzysko w dół. Dobra. Dobra, tu gołąbki już wracają. Tu pojedynczo, tam cała lotka lata. No ale już wróciły, także do kilometra i wracają. Słuchajcie, z okazji, z, z okazji świąt e, dla was, dla waszych bliskich, wszystkiego, wszystkiego dobrego, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi przede wszystkim i żeby gołąbki wam się fajnie chowały. Oczywiście też. No, wszystkiego dobrego. No, jeszcze przed Nowym Rokiem coś nagram. Święta, między świętami zobaczymy. Także pozdrawiam was serdecznie. Pokazałem lot kolegi do sprzedania. E, i, i, i tyle. No, także bądźcie zdrowi. Do następnego filmu. Trzymajcie się.